Hej, cześć, siemanko wam wszystkim, ja jestem waszym ulubionym, prześwietnym, cudownym, takim cudownym... Dobra, może już skończę. Może już skończymy i dzisiaj jesteśmy w kolejnym odcineczku Dying Light. Wiem, że ta seria wam się bardzo podobała i podoba e, dalej. No i ja postanowiłem, że tutaj... O, cześć, tutaj, nie, nie, nie chcę. E, tutaj będzie prześwietnie tak nagrywane i będę to wrzucał częściej. Mam nadzieję, że wam się to podoba, mam nadzieję, że będziecie zostawiać dużo łapek w górę. Co to jest za plan? Poznaję sposób wytwarzania. Okej, okej. Poznałem sposób piękna ściana. Właśnie podniosę plan. Poszukaj składników, które... Okej, dobrze. Mamy zadanie przespinać, więc dobrze, lecimy dalej. Mam nadzieję, że zostawicie dużo łapeczek w górę i ta seria się przyjmie dobrze.
Crane, nie śpisz?
Jest dałem, halo!
Stało się coś niedobrego. Musimy pogadać.
Co się stało? dziesięć godzin później, okej.
Dobra, daj mi chwilę.
Czysto? Ponieważ prolog macie za sobą, możesz grać z innymi w trybie współpracy. Okej. Okay. O! Nie chcę. I oczywiście wczoraj, ja, wczoraj, znaczy tamtego odcinka, jak już skończyłem, przybiegłem sobie tutaj, wchodzę, nie wchodzę tutaj, to jest oczywiście było zamknięte, e, tutaj wchodzę, jestem przy drzwiach, a stamtąd jakiś zombiak przyszedł i mnie praktycznie zjadł, ale szybko wbiegliśmy do środka. No i dzisiaj mam już wolne, dzisiaj już nie mamy żadnych zombiaczków. Morys, chcesz się pochujcać? Tak jest zniszczone to. Coś, coś tutaj... Coś mnie tu goni? Nie! Mogę tu wskoczyć? Halo. Dobrze. My sobie dzisiaj tak pobiegniemy. Ha, tutaj. Ha, tutaj. Tutaj, dobrze. I może sobie przebiegniemy. Bo mogę biec oczywiście, mogę biec. To jest oczywiście bardzo czysto, bo wszystko wyczyściłem. Jest tutaj zombiacek jakiś, tutaj drugi. On nie dobiegnie, bo jest za wolniutki. Więc ja sobie tutaj takim szybciutkim sprinterem pobiegnę sobie tędy. Halo, tutaj nas, nasz bohater oczywiście jest bardzo... O Boże! Bardzo mocny w płucach i możemy oczywiście biec praktycznie w nieskończoność. Możemy biec w nieskończoność. Oczywiście możemy też skakać, ale skakanie nam też dużo zadaje obrażeń. Jeżeli się uda, to może przejdziemy sobie tędy. Boczkiem takim. O, tu jest jakiś zombiak. Może zrobimy tak i już mnie nie ma. Już mnie nie ma. Dzień dobry, witam i żegnam. Ja tutaj biegnę. Świetnie. A, tutaj. O, jest! Skoczyłem. Jestem prześwietny.
Raisa. Będą strzelać, gdy tylko cię zauważą.
Dobrze.
Patruj zawsze kolorowy.
Okej, już, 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 spokojnie. Ja mam iść do Spajka. Cześć, Spajki.
Crane, na początek świetnie się spisałeś. Jak będziesz czegoś potrzebował, wal do mnie. A na start masz latarkę U V i tego pilota.
Ja cię nie będę walił. Mam... Nie, no dobrze.
Jak wpadniesz na przemieńca, zaświeć diabelstwu prosto w oczy albo zwab do pułapki i uruchom ją pilotem. Jasne?
Jasne.
Jak słoneczko.
Doskonale.
A teraz do rzeczy. Pomimo twoich starań, misja Breckena zakończyła się fiaskiem.
Jak to?
Szlak by. Jak się czuję?
Żyję, ale musisz teraz wrócić do wieży. Jade zwołuje wszystkich zwiadowców, to znaczy, że ciebie też.
Okej, już biegnę, już biegnę. Pomów za... Okej, teraz muszę biec do wieży. Zamelduj grę o spotkaniu z przywódcą wieży. Dzień dobry. E, przywódcą wieży. Mam nadzieję, że stąd jakoś da się wyjść. Może tędy? Oczywiście. O Boże! Tu jest jakiś zombiak. Nie! Boże, skąd Nie, muszę tutaj. Okej, muszę wejść do wieży. Czy ty jesteś tu? Nie, tam ciebie tu nie ma. Okej, muszę wejść wyżej. O, może tędy wejść. Jezu! Ja, ty jesteś... Ty jesteś downem. Skakuj tu. Skakuj tu. Okej, jestem. Jestem już. Jakieś osiągnięcie zdobyliśmy. Mount Everest, coś takiego było.
Tu Crane.
Raportuj.
Możliwe, że za chwilę spotkam przywódcę wieży.
Zrozumiano. Potwierdź jego tożsamość i niezwłocznie się z nami skontaktuj.
Jego tożsamość to... Marys. Nie no, żartuję. Może... Oj, tu jest jakaś skrzynka. Nie, ja nie chciałem jej kopnąć, chciałem ją otworzyć. Otwieramy. I mamy gwoździa. I mamy kawę, którą sobie oczywiście zaparzymy. Ja tutaj chcę przejść. Dobrze, o, op, okej. Dobrze, możemy biec teraz już do środka. Bo czasem gra jakaś przecina, ale już przestała. Ej, ej, gra, nie troluj mnie, proszę. Proszę mnie nie trollować, bo tędy możemy sobie wejść. Gra czasem się z tobą dzieje dzisiaj. Mam nadzieję, że wszystko będzie się świetnie. Jakaś taka mgła dziwna jest. Ale mogę wejść windą. Wiec windą. Dobrze, muszę przetrzymać, bo zapomniałem, że to jest taki loading screen, czy coś tam, jak to się nazywa, człowieki, nie wiem. Muszę się dowiedzieć.
Wygląda na to, że misja Breckena zakończyła się fiaskiem. Jade zwołała spotkanie w wieży. W końcu nadarza się okazja spotkania się z Breckenem twarzą w twarz i potwierdzenia jego tożsamości.
Oczywiście. Oczywiście. Oczywiście, człowiekie. Już spotkamy Breckena. Czy to nie będzie Kraken? Halo, no kurde gra. Ogarnij te przecinki. Co się dzieje? Halo? Jo, już się uspokoiłeś się? Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. Halo? Co się dzieje?
Czasami czuję, jakby na zewnątrz nie było nic.
No, dobrze. Ta gra coś się dzisiaj świruje. Nie wiem. A to tylko dzisiaj, ja postaram się to ogarnąć w następnym odcineczku. I będzie wszystko prześwietne. Może nie będę biegał, bo czasem zauważam, że to przez bieganie.
Słuchaj, Brecken ze zwiadowcami byli wczoraj po zrzut poza wieżą. Wytracił ludzi przez gryzoni, dał ludziom Raisa się zaskoczyć, zebrał tęgie manto i stracił towar. Teraz chce pójść po następny zrzut całkiem sam. Nie może tego zrobić, a ty musisz mnie poprzeć. Łapiesz?
Nie!
Na Ty się ledwo trzymasz na nogach.
Ja nie będę nic łapał, słyszysz? Ja nic nie łapię.
Potrzebujemy cię żywego, baranie.
No.
Okej, no to wchodzimy.
No jak to z tym wracać?
Bądź pewny siebie.
Ja jestem ciągle. Pewny Maryś.
Brecken?
Dzień dobry. Ja jestem król.
Może ty do niego przemówisz?
A, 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 co to, a, a, a czemu pani zna wspólne tu?
Jade, kto to jest?
Kyle Crane.
Ja jestem królem.
Słuchaj, Brecken, tego tylko nam brakuje, żebyś znów tam polazł.
Jakim Kylem?
Możemy znaleźć inny sposób, bez narażania ciebie. Prawda, Crane?
Tylko mnie, pewnie, tak?
Dobra, pójdę.
A, a ja nie...
Jasne, tak. Crane mówi, że chętnie pójdzie.
Ja, ja się nie zgadzam. Halo. Nie. Ja zacepnę tą lodówką. Ja...
Jezu. Bez urazy, stary, ale jesteś zielony jak szczypior.
Ja ci zadam scepior tym.
Crane da radę.
Zaraz będę z Marysą.
Zacznie to tak, jak należy. Alena ma rację. Potrzebujemy cię tutaj, w wieży, żeby ich przekonać, że to jeszcze nie koniec.
To jeszcze nie koniec.
A, szlak.
Nie no, to nie tak zło.
Może jeszcze jedna próba, zanim pójdziemy do Raisa. Ta, okej, działasz.
Co mam zawać? Nie. Dobrze, masz łapkę.
Ruszaj, Crane.
I ta muzyka. Nie, no ta muzyczka co co mówi.
Jade, masz chwilę?
Pewnie.
Nie! A...
Kieruj się na kocioł, zaraz się odezwę.
A ja mam sam iść? Po co? Ja mam sam iść. O nie! Jeszcze drzwi zamknę. A pani z...
Wiesz, jest coś, o czym powinieneś wiedzieć.
Pani z nas wspólnej proszę cicho.
Brecken nieźle wtedy oberwał. Znacznie gorzej, niż chciałby przed innymi przyznać.
No.
Dostał w głowę. Teraz do tego zaczęły mu się ataki. A ja nie mam już Loratraksu.
Chyba nikt już nie ma. Jak zaczęła się epidemia, rozdawali go jak cukierki.
Tutaj nie palimy. Nie można tego.
Poszło tego w cholerę.
Nie.
Zapasy skończyły się dawno temu.
Nie, nie pal, powiedziałem.
To prawda.
Wyjdź stąd.
Skąd to wiesz?
Co mogę dla ciebie zrobić, Leno?
Na mieście jest facet imieniem Gazi. Nie do końca ma po kolei w głowie, jeśli wiesz, co mam na myśli. Jego matka cierpiała na padaczkę i on co miesiąc przychodził po jej leki. Kobieta nie żyje od dwóch lat, ale Gazi nadal chodził do apteki po tabletki dla mamy.
Jakie tabletki?
Gazi lubi rutynę, a do tego potrafi być bardzo uparty, więc aptekarze po prostu mu je wydawali.
Myślisz, że cały czas zbierał lekarstwa?
Jeśli ich nie ma, to naprawdę nie wiem, skąd jeszcze moglibyśmy je wziąć.
No na pewno jest... Du...
Gazi mieszka pod estakadą.
No, znaczy, nie wiem, może to brzydko.
A, i nie wspominaj mu o śmierci matki. Nie zrozumie.
Dobrze, no ja mu wspomnę, ja mu zaraz wspomnę. Ja mu przemówię do rozsądku. Jestem tutaj, muszę wejść. Dzień matki. Nagrody trzy i pół, tam pięćset dolarów. Miejsc, jakieś, jakieś zębatki.
I tutaj jakieś rzeczy się pojawiły. Oczywiście znowu musisz gra tutaj coś mnie trollować, bo wiecie przecież zabiję. Dobrze, musimy przytrzymać F, już pamiętam. Już pamiętam, już jestem prześwietnym. Więc to się pewnie dzieje, bo mam odpalone parę programów, ale...
Ponieważ większość biegaczy jest nieczynna, Brecken chce ich zastąpić zwiadowcami, czyli między innymi mną.
No musisz mi przerywać.
Mamy ruszyć do następnego zrzutu, który ma mieć miejsce tuż przed zmrokiem. Jade pokaże mi co i jak. To będzie krępujące.
Okej, to będzie krępujące, mam nadzieję, że nie dla mnie. Dla mnie nic nie krępujące, proszę bardzo, człowiekie. Już wychodzimy. A, gdzie to pierwsze piętro. Ja, ja, ja chcę jeszcze raz jechać. Wiedz, wiedz windą.
Minęły już trzy miesiące.
Dzień dobry.
Kiedy zamierzają nas wypuścić?
Nigdy. Rozumiesz? Nigdy. Nie ma takiego dnia, że was wypuszczą. Widzisz tego zom... Nie, no dobrze, ty nie widzę, bo ty ślepy jesteś. Dobrze, my tam lecimy dalej. Mam, mamy chyba wejść tutaj. Tak, dobrze mówię? Nie, to nie ten pokój. Przepraszam! Przepraszam. Halo!
Nie można już nikomu zaufać na tym świecie.
Halo! Nie mogę tego otworzyć. Sop!
Hono, mam dla ciebie ekstra.
Sop prac. Widzicie, sop prac. Halo? Jak ty się do mnie zwracasz? Ja się obrażam. Halo? Co? Handluj. Nie no, ja nie chcę sobie handlować, bo ty masz jakieś narkotyki, sryki, pyki, a ja tu nie chcę tym handlować. Skontaktuj się z grę.
Sytuacja się pogarsza. Czy przetrwamy?
Czy ja muszę wyjść na zewnątrz? Pewnie tak. Pewnie tak. Proszę bardzo, musiałem pewnie wyjść na zewnątrz. O! Mówiłem. Muszę wyjść. Czemu? Czemu pada? Dajcie dżemu, bo mi tu pada. A to nie gasnie. Mimo że pada deszczyk, to dalej będzie paliło się. Ja chcę... Jezu, podpaliłem się praktycznie. Ale przebiegnę. Pochopam. Hop. Ho. O, dobrze. Muszę wejść na to. Oni mnie tu nie dorwą. Nie dorwą mnie. Wejdę na górę. Jestem prześwietnym kangurem, więc mogę wejść na górę. Jep. E, znaczy brzydko to było. E, znaczy hop. To chciałem powiedzieć. No na bazę człowiek, zrozumcie mnie.
Tu Crane.
Raportuj.
Szef wieży nazywa się Brecken. To na pewno nie wasz człowiek. Moim głównym podejrzanym jest pewien lokalny watażka. Nazywa się Rais. Magazynuje antyzynę i zdziera z każdego, kto chce choć trochę kupić. Teraz mam dla nich zdobyć antyzynę ze zrzutu. Jeśli mi się nie uda, będą zmuszeni wymyślić co innego.
Nam się nie uda, nam się wszystko uda.
Zrozumiano. Dobra robota, Crane. Dobrze ci idzie.
Jaki... Ja ci tyle razy powtarzam, ja nie jestem żaden Crane.
Kontynuuj misję, a my się w tym czasie zastanowimy.
Ja jestem Julian, rozumiesz?
Przekontaktuj się z nami, jak tylko dotrzesz do antyzyny.
Nie, ja nic nie będę z tym kontaktował. Mam iść. O Boże! Skoczyłem zem tutaj. Znajdź rzut w kotle. Okej. Ja łap... Nie, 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 to brzydko. O Jezu! Maria moja. Marysa i stopa. Znaczy rejstopa. Znaczy tutaj musimy przebiec. Hop! Jezu, skocz!
Dobrze. Dzień dobry, zombie. No. A gdzie to ktoś mówi? Jezu, ten się pali. Ten się pali, muszę tutaj wejść na górę. Ja cię zo... Co to jest? Dobrze, mnie tam już se poradzi sam. Ja ci tu, człowieku, czterech literek nie będę ratował. Bo ty myślisz, że ja jestem taki cudowny król, że będę... No dobrze, może bym cię pomógł, ale ja muszę tu najpierw sobie poradzić, ponieważ mam do przejścia pewną drogę. O Jezu, ile zombie, ile zombie. Halo, ja chcę tu wskoczyć. Dobrze? Pobiegnijmy sobie po dachach, bo zawsze lubiłem...
Crane, w kotle ląduje trzy czwarte zrzutów.
O Boże, skoczyłem.
Jeśli więc zaczniesz tam, będziesz mieć największe szanse na dotarcie do zrzutu przed kimkolwiek innym.
O Jezu! Dobrze, już zacznę. Aktywuj pułapkę świetlną. Ale pierdzielnie, ale pierdzielnie. Może wejdźmy sobie tam na górę? Jezu, człowieku! Nie złapię się. Wejdźmy sobie tutaj. I mamy... Jestem w pobliżu nieaktywnej, bezpiecznej strefy. Spróbuj ją zabezpieczyć. To już to aktywowałem. O tak, okej.
Jade, zbliżam się do strefy zrzutu.
Dobrze. Znajdź schronienie i czekaj. Z naszych obserwacji wynika,
O Jezu!
Znalazłem skrzynię. Wygląda na całą. Sprawdzę, co jest w środku.
Okej. Mamy skrzynię. Mamy jakąś skrzynię. Ja wskoczyłem praktycznie na zębiackę. Nie mogę tu wejść? Jakim cudem? Jak tu wejść? Okej, tędy muszę, chyba. Nie! O Boże! Skakuj! Okej. Jestem. Dzień dobry. Oh my godness. Potrzebne wytrychy. Są skrzynie? Jest skrzynia. Mam ją rozwalić? Chcę wejść na górę? To jest ta skrzynia, dobrze? A tu jest skrzynia, okej. Czy to jest to? Nie. Tutaj coś mogę otworzyć. Ostrze, dobrze? Tu skrzyni nie znajdę. Znajdź zrzut w kotle. Okej, coś tu jest. Kto to jest?
Szlak by to. Mam nadzieję, że ja tak nie skończę.
No, mam nadzieję, że ja też. Tam jest pani, która oczywiście będzie nas tutaj krzyczała. Jezu, wskoczyj. Okej. Muszę... Muszę przejść z powrotem. Muszę wejść. Nie, oczywiście nie wejdę, bo przecież jestem prześwietnym królem, który nie umie skakać.
To mogę włączyć? Dzień dobry, ja już tu spadam. Nie atakujcie mnie. Muszę wejść jeszcze raz na ten dach. Bo nie jestem takim świetnym królem, jakim byśmy sobie myśleli. Muszę skoczyć tam. Okej. A, dobrze, już widzę. Boże, jestem, jestem tępym. Jestem tępym świrem. Tutaj mamy skrzynię, a ja tu latam po, po dołach, po górach, Boże. Jestem świetnym. O, pusto.
Oczywiście, nic tu nie ma.
Pusto. Leci kolejny samolot. I się zrzuci coś. Patrzcie, trzy, dwa, jeden, bum. Oczywiście skrzynia poleciała.
Widziałeś to?
Dwa zrzuty.
Wylądowały niestety gdzie indziej, ale i tak jesteś niedaleko. Zgarnij je, zanim zrobi to ktoś inny.
No przecież ja muszę to zrobić. Ja muszę skoczyć. Tutaj. O Boże. Dobrze. Hop. Tutaj. Dobrze, lecimy. Może polecmy tutaj. Tu jest wejście. Aktywujmy sobie pułapkę świetną. Świetna pułapka. Ja tutaj muszę... Muszę wejść tędy. O Jezu, gdzie do środka? Nie chciałem nikomu do mieszkania wchodzić. Jest. Jezu. Tędy. Dobrze. I tędy. Dobrze. Już prawie na górze jesteśmy. Okej. Jest jedna. Tutaj są gdzieś. Jedna jest. Jedna gdzieś tam wylądowała. Zabierz antyzynę z pierwszego zrzutu, okej? Już idę tam. Czyli jednak muszę... Łoboze! Uciekajcie, zombie. Zombie mnie tu zatrąbie. Halo! Spadać.
Jade, ludzie Raisa mnie uprzedzili.
Niech to szlag. Dobra, zostaw to już. Znajdź drugi zrzut. Kieruj się na dym z flary. Skrzynia powinna być w pobliżu.
Dym z flary. Jestem tutaj. Dobrze.
Ostrożnie z tym! To antyzyna, a nie ziemniaki. Dobra, dobra.
Łoboze! One mnie tak atakują. Dobrze, muszę uciekać tędy. Muszę biec, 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 szybko. Szybko, bo mnie zaraz uprzedzą i będą... Będą się rzucać na kolejną rzecz. A to muszę się zebrać. Dobiegnij do drugiego... Ej, halo. Kończy mi się stamina, chyba biegnę wolniej. Dobrze. Już biegnę szybciej, okej. Okay. Upal... Pułapkę aktywowaliśmy.
Crane, zaraz zachód słońca. Musisz zawrócić.
Już prawie tam jestem, uda mi się.
No właśnie. Zachód słońca. Będzie troszeczkę... Halo, dupa. Ale... No to czeka, czeka, co?
Jestem tutaj. Prawie tutaj jestem na miejscu. O Boże! Spadnę. Tutaj muszę skoczyć. Oh my godness. Przepraszam. Ja nic nie chciałem zrobić. Jestem tutaj, prawie na miejscu. Hop. Hop. Jest. Gdzie jest ta skrzynia? Jest tutaj. Muszę je zabić, bo inaczej... Jezu! Uciekaj! Uciekamy! Boże, muszę... Muszę spieprzać. Muszę ją naprawić. Spadać! Czy one umieją rzucać tutaj? Czekajcie, którym się... Ja muszę w nich coś rzucić. Dobra. F! Szybko! Uciekaj. Uciekaj. Muszę ją rozwalić. Dobrze. Jeden padł. Kolejny. Uciekaj. Jezu! Nacisknij. Ja nie chcę zginąć. Okej. Mam H nacisnięte, okej. Użyłem apteczki. Mogę cię... Okej. Jakieś działa tutaj są. Dobrze. Ty gdzieś jesteś, wariacie? O nie! Chodź tu! Uciekaj, giń! Okej. Już spadłaś. To co mogę tutaj otworzyć w końcu? Pewnie będzie puste. O, jest pełno! Dobrze. A trochę tu zaszło, ale nam się udało. Dzwonimy do Marisa teraz.
Tu Crane. Właśnie zbieram antyzynę ze zrzutu.
Dobrze, Crane. Otwiera to nowy kierunek twoich działań. Czas przyjrzeć się Raisowi. Słuchaj uważnie. Jest bardzo prawdopodobne, że to Rais jest twoim celem. Jeśli więc znajdziesz zrzuconą paczkę z antyzyną, zniszcz ją.
Co?
O, jest!
Czemu?
Wymusi to nawiązanie kontaktu z Raisem. Możesz do niego iść jako przedstawiciel Breckena.
Ale, ale od tego zależy życie cywilów.
Wszyscy walczymy tutaj o coś większego. Pamiętaj o tym.
A co większego? Mam nadzieję, że nie o głowę. Jakąś. Jak? Ja mam to zniszczyć? No, nie! Nie! Co ty robisz? Halo, świrze! Znaczy, to co ja robię? Halo! Nie, nie. A weź sobie jedną, może sprzedasz na Allegro.
Jade, znalazłem zrzut. Nie ma w nim antyzyny.
Nic? No żeż kurwa mać! No nic, wracaj do nas. Ale uważaj, budzą się koszmary. Nie mogą cię zobaczyć.
No i oczywiście zaczyna się ten czas.
Cholera, usłyszeli mnie.
Nie, nie mów, że... O nie! Co to za świr? Jezu! Jak się przestraszyłem. Dobrze, w tym momencie skończymy sobie odcinek i będzie to taki stop, ponieważ gra się zapisała i teraz w tym momencie możemy się z wami pożegnać. Ja mam nadzieję, że wam się podobało, zostawicie dużo łapeczek w górę, to będzie kolejny odcinek. Kto dotrwał do tego momentu, pisze Marys Pięty. No i tyle. Dobrze, do zobaczenia i do kolejnego odcineczka. Na razie, cześć człowieki!